Więc chyba trzeba przestać się bać i też coś pomyśleć. Hmm. Aha. Jak najbardziej może być z rapu. Oko mnie łzawi. To jest ta z prestiżem. Jakby kto pytał. Jakby kto pytał, to jest ta z prestiżem. Co nie? Bo miałam hak plagi obok, ale zjebałam. E, nie kojarzę. Ale chętnie poznam. Na lewo od szaka. Nie? No, mówiłam. Kamieniem rzucił. Sprint. Sprint i kamień w buildzie. Mogłam gonić tego uh, Asha w sumie. W sumie zjebałam. Mam cię. A dziękuję. Będzie surf. Okej. Chodź. I teraz sobie pykniemy hak plagi. Cześć Darek, dzień dobry.
To mi zniszcz. Darek, jak moje oczy dawno cię nie widziały. Ej, wbiłam achievement. Okej. Wbiłam achievement. How nice.
You summoned me.
And I came.
I came.
Na rannego będziesz kostkę otwierać. No zrzuć. Ojej, my bad, my bad. Dobra, pyk. To nie trzyma D S-a. Drugi gen. Dobra, pójdziesz tu. Jak to wygląda? Raz. Dobra, przy tym genie są. Ktoś tam mi kręci. Nie wiem, czy to nie Klaudia w ogóle. Zniszcz mi to. Pyk. Dobra, Infernus, dzięki wielkie. Gdzie on pobiegł? Ha. Dobra, ja się cofnę tutaj. Raz. Dobrze się cofnęłam. Bardzo dobrze się cofnęłam. Raz. Just like this. Chodź tu, dziadzie. Pyk. Krychu, może jeszcze kiedyś będzie okazja, słuchaj. Mam taką nadzieję. Idę na hak plagi. O ty pisto.
O, ty pipo. Cześć, Basi. No, wczoraj odpaliłam V H S a, bo testowaliśmy go. Pierwszy raz graliśmy w sumie, żeby przetestować. Ale mam mieszane uczucia strasznie.
Now you must come with me.
Znaczy, no, może nie, że nie siadło, bo generalnie gra się wydaje fajna, tylko po prostu nie ogarnęliśmy, co się dzieje totalnie. Więc to jest naprawdę kolejna gra, którą gdzieś tam moim zdaniem by trzeba było trochę więcej poczytać, trochę bardziej ogarnąć. No bo to nie jest podobne do D B D. No to jest, wierz mi się, to jest nowa gra tak naprawdę, której trzeba się uczyć, nie? Okay, jo, jo. Ja też odinstalowałam. Akurat u mnie zainstalowanie to jest chwila, moment, nie? O. Dobra. Na streamku raczej nie. Tak myślę, że raczej, raczej, raczej nie. Raczej tego V H S-a nie będę targać na streamka, ale nie wiem. Może jeszcze się przekonam do tej gry. Um, no ale te kolejki nas też zniechęciły trochę, nie? Bo czekaliśmy dziesięć minut na mecz z turbami. Eee, no trzeba ogarnąć, no bo no, my w sumie weszliśmy tak zie- na zielono bardzo um, w, w tego V H S-a. I jakoś mega e, nie wczytywaliśmy się, o co tam chodzi. No i mieliśmy trochę problem. Tak, Kezwino. A jego powinni ściągać właśnie w tym momencie. Jeden? Okno? Mogłam wyjść z atakiem. Się pogubili tutaj trochę, mam wrażenie. Okej.
Chodź. Niech oni sobie będą ranni. Jak najbardziej mi to pasuje. Ja mogę ich poobijać. I teraz byśmy zrobili tutaj. Okej, paleta pójdzie. Dobra. Zostawię ją. Ja gram jest spoko. Aha, dobra, to już czytałam. Może zrobisz gry z początku wieku, coś koło dwa tysiące trzy. Yy, grałam w Harry'ego Pottera na streamie. <laughs> Tego starego kiedyś. Wolf Cyber, dziękuję pięknie za followka. Witam cię serdecznie na streamku. Hej. Zdarzyło mi się jakieś takie, wiecie, produkcje starsze pograć na streamku. Ale to raczej było eventowo. Swego czasu było, mieliśmy takie środy. Um,
Hejka, dziubaski!
środy ze starymi gierami. I, i właśnie wtedy wyciągałam takie starsze tytuły. Cześć Wolf, cześć. Uuu, ładnie. A to nawet nie wiedziałam. Nie znam giery. Zacięłam się. Dobra, daj mi tak. Leżysz. Okej, wydawało mi się, że słyszę Asha. I nam o to właśnie chodziło. Świetnie wpartoliłaś kolegów. Dobra, Asha mam na lewo. Kostkę podniósł?
You summoned me.
Otwiera. And I came.
I came.
Ale dobra, skoro ja gonię Asha, jedna wisi, no to ostatni surf powinien iść ściągać. Kamień. Gdzie on mi uciekł? Doktorkiem? Nie, to jest Cenobita. Dobra, wrzucę tam pod hak. A zobaczymy, czy puszczę. Basy, zobaczymy. Zaraz się napiję. I ona już mi nie powinna dobiec. Hej. Ładny bait na szafkę. Druga na przebiegu. Idź. Okej. Jeden. Bo ty chcesz koleżankę uratować. Oni się podnoszą już. Raz. Czyli nikt genów nie kręci. Okej. Chodź. Nie ma problemu. Okej, ładnie. Szmigena. No, po rączce da się tak. Zrób mi tak.
You summoned me.
No okej.
I came.
Leżysz. Chodź. Już się nabiegałeś w tym meczu. Starczy ci.
Gena dokręca. Pytanie, czy ma adrenalinę. Jeśli ma, to chujowo. Jeżeli nie ma, to spoko. To powinnam ją tu złapać bez problemu. Otworzę zaraz. Myślałam, że będzie dokręcać tego gena. Mamy cele, mamy pas. Widzę ją? Paleta? Leżysz. Zaraz otworzę. Wiś. Tańcz ma D S-a. Chodź, dziubek. Chodź. No wecho. Hej, ładnie. One more minute. We're six. Szory ziomek. Hop. Papa. Daleko to, okej. Otwieram kolejkę, także zapraszam chętnych, którzy chcą zagrać w grę Dead by Daylight na Survivorach.